Halo, halo widzowie. Witam was w kolejnym odcinku z GTA. I dzisiaj zaczynamy ukochane misje.
Get you again, Carl. You're half asleep. I could have killed you in 9 different ways. Wake up and smell the coffee.
You need to lay off the coffee.
We got a problem. I got some guys out in the field need some equipment. If they don't get it, they'll be dead by nightfall.
Then take it to them.
Me take it to them?
Yeah, why not?
I got 5 guys watching me all the time. I got 2 in that hill, 1 over there, and 2 by satellite. If I go, my guys and I will be dead. I don't have a death wish. I'm a man of peace, son.
Yeah, clearly.
Take the plane. Now, you're not ready yet, so stay low under the radar. Questions?
Yeah, just one thing.
Get to it.
Wait, hey, listen. Listen to me for once. Why won't these guys come after me?
Oh, they can't, because they're all posted on me. 1 DEA, 1 FBI, a Russian, a Cuban double agent, and my paymasters. Checks and balances. Nobody is watching anybody, watching nobody. Know what I mean? Go.
Whatever, man.
Krótka piła, nie? Dobra widzowie, jak coś wcinacie, to życzę wam smacznego. A jest już ta pora obiadowa, powoli. I pora na najgorsze, co
Hey, Carl, you gotta stay nice and low on your approach or you'll pop up on the radar.
to spotkało misję z GTA.
Use the canyon as cover.
You sure this thing is safe? I can see daylight through the floor.
Hey, in that thing you look like an enthusiast. The U.S. Air Force is less likely to shoot you down.
Cool. And what's the problem then?
I said less likely. If you did as many amphetamines as these guys do, you'd be lucky not to shoot anything that moves.
Oh, shit.
Hey, just stay low and you'll be fine.
Dobra, musimy sobie trasę jakąś wyznaczyć, żeby lecieć mniej więcej nisko. I mam nadzieję, że nie będziemy mieli błędu, który był kiedyś. Znaczy błąd jak błąd. Kiedyś gierka miała problem z generowaniem drzew, nie? Z renderowaniem more like. Jak się latało, to kurczę, potrafiło się losowo drzewo zrespić z opóźnieniem, nie? No ruszę jakoś na spokojnie. A jeszcze Mount Chiliad mnie czeka. Może z prawej strony to weźmiemy. Nie chce mi się przy górce nagle wznosić. Szczególnie, że no mówię, latanie samolotem. Aż mi się zimno zrobiło. Latanie samolotem bez własnych ustawień klawiszowych to jednak ból, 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 ból.
Ale już jesteśmy w sumie w domciu, jakby nie patrzeć. Jezu, za dzieciaka ile razy to failowałem. Porażka. No. I jesteśmy w Angel Pine. I nawrotka. Dosłownie ta sama trasa. Też kiedyś robiłem tak, że jak już byłem jakkolwiek wprawiony w to, jeżeli chodzi o latanie, robiłem coś na zasadzie, że dawałem się gonić jeszcze tym myśliwcom, no. Nie dokrywał. Troszeczkę dreszczyku, fajna opcja, no. A to jest jeszcze w ogóle to jest misja czasowa, na co nie zwróciłem uwagi. Może być troszeczkę ciszy z mojej strony, ale staram się tego dziadostwa nie rozwalić. Powiem wam, no nie jestem w stanie jednej misji na złoty medal zrobić w GTA. Mianowicie tej z spadochronem. Za każdym razem ląduję idealnie w środeczku i mam 95%. No mówię, no i w dym. Jest to jedyna misja, która mnie trzyma przed ukończeniem tego. Dlatego nie podoba mi się to troszeczkę. Dobra, podwozie możemy już wyciągnąć. Podchodzimy do lądowania tutaj. No i idealo.
Nice going, Carl. Really, you did good, kid.
Wow, dzięki, man. To już niech sobie jedzie. Dobra, następna misja.
Ah, what's Toreno up to now? I'm feeling a little exposed here.
Jakieś jego ziomki?
What's your take on this?
Damn. I thought them was your people.
Listen, Carl, we've got a problem. Some traitors from another department think they can help the overseas situation by financing militaristic dictators in exchange for arms contracts.
Hey, ain't that exactly what you do?
Well, kind of, but we get to pick our dictators, degenerates that we can control. We try to stay the hell away from these guys with principles, because that just muddies the waters.
Yeah, okay.
Okay, so, of course, these idiots have stolen a consignment of landmines, and they plan to offload them in the Middle East and cause a little ruckus, and everybody goes crazy and have a lot of problems. I mean, <laughs> Carl, do you like maiming people? Just curious.
Maiming? Some people, shit.
Anyway, the point is, you and me, Carl, <laughs> we're the same. Now, yeah, it's a dirty job, but somebody's got to do it. But if you screw this up, it causes a tinderbox situation all over Latin America and the Middle East. Now, look, I spoke to the big man. You got clearance to eliminate these fuckers. How's that? Huh?
Man, kill government agents?
<laughs> Kill Schmill. Come on, don't look at it that way. <laughs> Will you think of it as pest control? It works for me. All right, come on. I can't stay here now. I'm too hip. I gotta go. Okay? I'm out of here.
<laughs> To za łeb. Dobra, wdupcamy się do środka, nie? Już tapuję. No, to było szybkie. Tylko czy ja mam coś do melee range'a?
Carbon. Pardon me.
A, czyli nadupcanie się pięściami będzie. A w sumie broni też nie mam.
Oh, okay. Try not to hurt.
Ale misja. Moja ulubiona.
This ain't my usual mode of business.
O, nie ma tu nikogo. Teraz tu.
I'm a man of peace, baby.
Bijemy na łeb.
No problem. This ain't gonna be pretty.
Aha, w ogóle garda jeszcze jest w tej grze. Totalnie zapomniałem.
I co, i teraz przed wyskokiem, czy jak? O! Udało mi się. Fenomenalnie, jak to mówię. Dobra, raczej nie dolecimy do lotniska, no nie, za daleko jesteśmy. Także lądujemy po autko. Przy fast foodzie będzie tego najwięcej akurat. Znaczy, powinno cokolwiek być, mordek. To tak zadupca. Ła, to gnój. Jeszcze do Ammunition musimy, widzowie, podjechać. Jesteśmy goli. Okej, okej. Okej. <laughs> Amerykanom się powodzi, jak zwykle. Niektórzy trzymają swoje auta na parkingu, obok garażu, a niektórzy swoje auta, znaczy niektórzy swoje samoloty, no. Może być i tak. Nie wiem im oceniać, dobra.
It's all fresh out of the crates. If the cops ask, you didn't get it here, okay?
Rolety.
Hope you kick some ass.
Dobra, ammo do tego starczy. SMG.
Wise choice, sir. Wise choice. Perfect for killing, pure and simple.
Więcej nie chcemy na to wydawać. Z bojowych M4.
The choice of the professional.
Coś long range'owego by się właśnie przydało.
Works well in a crowded area.
Starczy. Kewik. Kewik klasyczek. I to będzie tyle.
Take it, hold it, love it. See you again soon.
Trzeba wiem, czy takie są. Może drugi albo trzeci raz jeszcze nie jestem. Dobra, widzowie. Ja jadę tam i widzimy się za sekundkę.
Tak jak mówiłem, sekundka, dwie, pyk, jesteśmy i następna... Kurwa. Tak jak mówiłem, widzowie, sekundka, dwie i jesteśmy.
Hail, fellow, well met. Namaste. Peace, Carl, my brother.
Hey, Truth, where you at?
Just checking that you were no longer on government business. Where is he?
How the fuck would I know, man? He like the devil. Hey, man, you okay?
Everything is transient.
Nieźle nasrane w głowie ma.
Oh, man. I'm passing through life same as every man.
Okay.
Do you have any idea what you're doing for Toreno?
Nah, I seem to be on the need-to-know basis.
Oh, no, man. Two lies don't cancel each other out. You know that. We pay them to lie to us. Is that what our founding fathers wanted? No more, friend. No more. We're not alone.
Get off me, man. What's going on?
Everything is going on. Don't you get it? There's a place, not even on the map. A train is about to leave. It can explain better than I ever can. Boy, this is going to blow your fucking mind. We got work to do. You better drive. I'll explain. Elegance does not even touch it.
Dobra, o co mu chodzi?
Hey, Truth, do we have a plan here?
Go, go, go!
Hey, hold up, dude.
Co za gnój.
Dobra, no da się to załatwić. Mamy co? Mamy gogle. Chociaż te gogle to mi bardziej będą przeszkadzać na ten moment. Musimy się udać do wieży. I musimy zdjąć tego strażnika, jak on będzie w momencie dala od reflektorów. Coś takiego. I na spokojnie sobie musimy iść już. Nic nam nie powinno grozić. Jak nas wykryją, to będzie całkiem pokaźna strzelanina.
Possible intruder sighted. Condition blue. Set searchlights to tracking mode. This is a code red. All personnel adopt intruder protocols.
No jak?
All towers are cleared to use lethal force. Repeat, lethal force. Lockdown protocols initiated. Blast doors and security tower isolated.
Dałbym się rozwalić, wczytać, zobaczyć.
Hey, what was that?
Tylko że oni nawet nie wiedzą, jest ten kod czerwony, ale oni nawet nie wiedzą, żeby we mnie strzelać. Dzięki. Która mnie wczyta od checkpointa. Dobra, czyli może bez zabijania tutaj. No trochę tego skradania się będzie, no.
Ten strażnik tutaj mi się nie podoba. Czy on nas zauważy? Nie powinien. Mamy przewagę kolorystyczną. Jest troszeczkę ciszy z tej mojej strony, ale mówię. <laughs>
That's cool.
Próbuję w miarę spoko tempie to machnąć.
Something going on around here?
Udało się. Wykrył, znaczy wykrył. Usłyszał, że jesteśmy, ale raczej gra nie powinna tego zaliczyć. No, syreny tak włączone.
Installation personnel, please be aware we are at condition red. This is not a drill. This facility has been breached. All security personnel head to the research labs now.
Personnel reminded that the downloading of pornography is strictly prohibited.
2 by 2.
The Composites Lab would like to remind Diagnostics that their fridge is off limits to diagnostic staff.
Gotta lay off the peyote.
Could whoever stole the Composite Lab's mugs please return them?
You don't need it now.
Tylko że są jakieś te wyrzutnie rakiet, atomówki, amerykańskie rzeczy.
All personnel wishing to go to Shazam tonight, please inform reception at your earliest convenience.
I cyk, każdy po główce.
Could the owner of the alien culture in the Diagnostics Lab's fridge kindly remove it? The Globular Deli have arrived in the canteen.
Tak, żeby to sobie na chillasie zrobić, nie?
Tonight's menu is posted in the canteen. Barf bags can be ordered from Human Resources.
That's all you got?
Ale przyjemny ma ręcz ten pistolecik. Dosłownie niebiesko-czerwony, a nikt nie ogarnia.
Technology will not be invited on the next staff night out.
Dostaję pestkę w głowę.
That's very kind of you.
Please, no more violence. Take my pass card and go. Helical vector of incidents.
Dzięki, dzięki. Ale ci już chyba wszyscy są aware.
Code red. Code red. Intruder has penetrated the project. All military personnel to the launch bay immediately.
Dobra, tu wszyscy już ogarniają, co się dzieje. No to każdy po pestce wystarczy, że dostanie i spada nagle. Dziwnym ragdollem. Jakby sam skoczył. Ale na dole będzie dużo broni. I can tell.
You don't need this no more. Give me that.
No i dobra. Aha, lewym się leci. I normalnie wsadzik, dobra.
Intruder is stealing the jetpack. All military personnel outside and fire at will. Take him out! That's a $60 million project. Get the General Mills on the line.
No fuck, jeszcze <laughs> zrzutni rakiet do mnie nadupcają. Przesada. Kiedyś dało się fajnie tym latać do przodu, ale widzę, że nie ma tego w ustawieniach. Jak macie te silniczki, co są z tyłu, to dało się je przechylać. I to było fenomenalne akurat, bo na serwerach właśnie z GTA się normalnie brało i jetpacka i się przechylało do przodu i takiego speed boosta miało. Ale też w zwykłym GTA, tylko nie tym Definitive Edition, tylko tym zwykłym. No ale wpytę w sumie, mamy jetpaczek. Bez nim chyba może jeszcze jedna misja będzie do cel.
Carl, dude, man.
Hey, here you go. You better stash it somewhere fast.
Far out, have a nice trip, dude.
Hey, wait a... Was it too much to ask to get a lift in the town?
No i elegancja. Dobra widzowie, na ten moment ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.